Witam, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was do pierwszego spojrzenia na grę Terra Monsters, która jest grą bardzo podobną do znanych wszystkim, mam nadzieję, że wszystkim Pokemonów. I tak jak podobnie jak w Pokemonach, w grze dostępnych jest około 150 stworków, tak jak to było przy Pokemonach pierwszej generacji. I trzeba mieć nadzieję, że tych potworków będzie dodawanych coraz więcej. Sama gra jest w przeglądarce, czyli nie trzeba instalować żadnego wielkiego klienta, ba, nawet rejestracja jest banalnie prosta, bo wystarczy tylko podać nazwę swojego użytkownika oraz ewentualnie i swoje hasło. I to jest wszystko, nie trzeba podawać żadnego swojego maila, nie trzeba podawać 10 tysięcy różnych danych, wystarczy po prostu podać nazwa użytkownika, hasło, kliknąć register i potem od razu login i to jest wszystko, co trzeba zrobić, żeby dostać się do tej gry. Także warto na pewno sprawdzić tą grę już przez to, że rejestracja nie jest upierdliwa i nie dostaniemy spamu na swojego maila. Co do samej gry, jak widzicie tutaj na ekranie walki, która już się właśnie skończyła i mam nadzieję, że za chwilę znajdziemy jakiegoś innego potworka, z którym będę mógł zawalczyć. Sama walka jest, powiedzmy, jest bardzo podobna do Pokemonów i artworkowo jest bardzo przyjemna dla oka, przynajmniej moim zdaniem. To są takie potworki, nie są takie typowo japońskie stworzenia, które są, jesteśmy przyzwyczajeni z Pokemonów. Jednakże to są takie potworki moim zdaniem troszeczkę bardziej z zachodnim klimatem, czuć zachodni klimat. Jak widzicie, to już wyskoczyła mi taka informacja, że dostałem achievement, za który dostaję ileś tam pieniędzy, które znajdują się tutaj. Achievementy pokażę wam za sekundkę. Chciałem wam pokazać mniej więcej, jak wygląda cała ta gra. Możemy sobie klikać myszką, gdzie chcemy iść. Możemy klikać również na klawiaturze, no ale to są rzeczy, które sobie każdy znajdzie sam. Ustawienia tej gry są bardzo, <laughs> bardzo skąpe, bo jedyne, co możemy zrobić, to ściszyć albo muzykę oraz dźwięki z gry. I to jest wszystko. Tutaj mamy zakładkę, w której możemy dodać ewentualnie swoich przyjaciół, ponieważ gra też może się połączyć z kontem na Facebooku, czyli możemy swoich przyjaciół z Facebooka mieć też gdzieś tutaj wsadzonych. No i tu jest czat, to jest czat danej strefy, całej mapy. To mapę wam pokażę, ponieważ mapa jest dość ważną rzeczą. Nie ma takiej dużej mapy, przynajmniej ja nie znalazłem na chwilę obecną takiej dużej mapy całego świata. Jest taka mini mapka. I to jest na sprawę tyle z tego, co widziałem, bo ja niestety, no właśnie mówię, że tutaj starałem się gdzieś kliknąć, żeby mapę dużą otworzyć, jednakże no mi się nie udawało, także obstawiam, że tej mapy dużej po prostu nie ma i widzimy ją tylko na ekranie ładowania, który wam za sekundkę pokażę. Walcząc, nasze stworki tracą troszeczkę swoje życie i ich życie możemy zregenerować w miejscu, które nazywa się ranchem i tam właśnie teraz przejdziemy, klikając tutaj. Chcę wrócić na swoje rancho i widzicie, tu jest mapa świata. Taka szybka, krótka mapa świata niestety. Ona się pojawia tylko przy ekranie ładowania. I na swoim ranczu mamy wszystkie moje potworki. Jak widzicie, mam ich w sumie 4, w drużynie może być ich maksymalnie 3. Jednakże biorąc pod uwagę to, że mój lisek jest żywiołu wiatru, tamten chomik jest ogniowy, A ten potworek jest też żywioł wiatru, a tamta kulka taka, o, ta kuleczka tutaj, która wyszła teraz, jest na razie żywiołem ziemi, co prawda, ale ostatnia jej ewolucja to też jest żywioł wiatru, więc stwierdziłem, że nie będę jej trenował. Głównie przez to, że nie chcę mieć 10 tysięcy różnych potworów żywiołu wiatru. A jak widzicie, jak klikniemy na potworka, to pojawiają nam się różne opcje, które możemy tutaj sobie zrobić z nim. Możemy wypuścić go, możemy sprawić, żeby odpoczął i to jest rzecz, która jest bardzo ważna, bo gdy potworek odpoczywa, wtedy odnawia mu się życie. Odnawianie życia jest na tyle szybkie, że nawet jeżeli straci całe, to wtedy po prostu klikamy, żeby odpoczął i możemy sobie poprzeglądać inne zakładki gdzieś w naszej przeglądarce. I jak wrócimy, to od razu już ten potworek będzie gotowy do dalszej walki i możemy ruszyć w dalszą przygodę. Tu są informacje na temat naszego potworka. Widzicie, ten lisek jest bardzo słodki, moim zdaniem wygląda cudownie, dlatego moje serce od razu kupił. Do wyboru na samym początku mamy jednego z czterech potworków, jest właśnie ten lis, jest ognista panda, jest taki tygrysek roślinny oraz wilk wodny. Tak, i ten ptak to jest pierwszy potwór, którego łapiemy na samym początku i dlatego ja wybrałem tego liska, bo nie wiedziałem, że w zasadzie będę łapać kolejnego potworka z żywiołu wiatru na samym początku. Rzeczą taką, którą <laughs> działa jak Pokédex, jest Terrapedia, w której znajduje się lista wszystkich potworów, które tutaj gdzieś są. W całym tym świecie, który widzieliśmy gdzieś. Tu jest właśnie ta panda. A, Pandemite. Nie walczyłem z nim, niestety nie walczyłem z Pandemitem, ale to tutaj się pojawiają właśnie potworki, które gdzieś tam widzieliśmy już podczas naszej podróży i wtedy możemy sobie przeglądać mniej więcej, jak one będą wyglądały. Jak widzicie, no tutaj już mam trochę odblokowanych. Jedynym moim zdaniem minusem jest to, że nie pokazuje nam się gdzieś tutaj koło nazwy tego potworka to, że już go widzieliśmy. To mogłoby być tak, że właśnie, żeby nie robić tutaj chaosu jakiegoś w tym, że przeglądamy i nagle chcemy, o, fajna nazwa i pojawia nam się cień, który w zasadzie nic nam nie daje. No to są jakieś informacje na temat ich statystyk, na temat takie, no takie coś jak w Pokédexie tak naprawdę. Kolejną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest, no po kolei przelecimy. Tu są achievementy. Achievementy może są podzielone na achievementy walk oraz achievementy ranchera, czyli ile od ilości złapanych potworków i tak dalej, ilość ewolucji, takie pierdółki, które na pewno przyciągną niektórych do gry dalszej. Sklep. W sklepie możemy kupić przedmioty, które kupujemy za zwykłą walutę, czyli za te honor pointsy oraz za terra dolary. Terra dolary to jest oczywiście ta premium waluta w grze, która jak w każdej dobrej, szanującej się grze musi znacznie ułatwiać życie tym, którzy płacą.
Co za tym idzie? Troszeczkę mi się tutaj zawiesiło na chwilę. Co za tym idzie? Ważną rzeczą jest to, właśnie, to od razu powiem, żeby od razu już zacząć narzekać za chwilkę. Każdy potworek do ewolucji musi zdobyć odpowiedni poziom oraz musi zdobyć wystarczającą ilość punktów ewolucji. Jak widzicie tutaj, no teraz nie mogę niestety najechać na to, żeby wam pokazać, ale mam nadzieję, że widzicie pod XP są tak zwane Evolution Points to Evolve. I to są te punkty, które są potrzebne do ewolucji. I on tych punktów w sumie musi zdobyć chyba 8. Jeszcze mu zostało 5. I wszystko byłoby cudownie, gdyby nie to, że właśnie do ewolucji potrzebuję też 15 poziomu. I tak naprawdę, jakbym chciał, to ten 15 poziom jestem w stanie osiągnąć dzisiaj za jakieś, no nie wiem, 20 minut. Mógłbym mieć nim, tym Moxtailem, mógłbym mieć ten 15 poziom i już go ewoluować, ale nie mogę, ponieważ nie mam punktów ewolucji. Zastanawiałem się, czy punkty ewolucji można kupić w sklepie za zwykłą walutę. No można, ale są na tyle drogie, że... Znaczy to jest przedmiot, który zmniejsza ilość punktów ewolucji potrzebnych do ewolucji. O, tak to dokładnie brzmi. O 1, to jest on ten za zwykłą walutę zmniejsza o 1. I tak to punktów ewolucji nie jesteśmy w stanie dostać do naszego potworka w inny sposób niż karmienie go, które widzimy tutaj, oraz mycie go sprawia, że jest szczęśliwszy. I gdy nasz potworek będzie szczęśliwy, to wtedy, jak widzicie, pod ewolucją, pod Evolution Points i pod tym paseczkiem XP mamy Day Older in 15 hours. I z tego, co ja widziałem, to wydaje mi się, że chyba co 15, co 16 albo 17 godzin zmienia się dzień w grze. I wtedy, jak zmienia się dzień w grze, to wtedy za każdy dzień, jeżeli nasz potworek jest szczęśliwy, dostajemy kolejny Evolution Point. Czyli na dobrą sprawę ewoluować mojego Moxtaila będę mógł dopiero za ile dni? Za 2,5 dnia. Chyba że wydam kasę na ten premium przedmiot, który kosztuje, notabene, który już właśnie teraz do tego wracam, który notabene kosztuje 685 waluty, a ja mam na razie 582, z czego jakiś tam część tego dostałem na samym początku, a za walki dostajemy tych punktów mniej więcej 15 do 20. Także zbieranie tego wszystkiego to jest naprawdę katorga, tym bardziej, że NPC-ów jest dość niewiele do walki, a za walkę z dzikimi potworkami nie dostajemy w ogóle pieniędzy. Nie wiem jeszcze, jak działa PvP, bo szczerze powiedziawszy nie grałem w PvP, jeszcze nie walczyłem z kimkolwiek innym, ponieważ nie chciałem sobie liczyć dobrej passy, bo jak widzieliście, moja dobra passa jest naprawdę niezła, 50 walk wygranych pod rząd z potworkami dzikimi.
I gdzie ja to miałem? Gdzieś miałem jeszcze, że już trochę walk też wygrałem. Win 0 PvP matches. Świetnie, wygrałem 0 PvP. No nieważne, no gdzieś tam chyba, nie wiem, z 10 walk z NPC wygrałem też pod rząd, bez żadnej śmierci, także tą pasę chciałem sobie zachować. Inventory. W naszym inventory znajduje się dużo różnych przedmiotów. Tu mamy różne miksturki, leczenia, miksturka XP boosta. To są kryształy, które służą do łapania potworków. I to jest jedzenie, które używamy podczas walki z dzikim potworem do tego, żeby go zmiękczyć trochę i wtedy jak go zmiękczymy, to mamy większą szansę na złapanie danego stworka. Kolejną rzeczą jest no mini mapka, customizer, avatar. Możemy zmieniać tutaj swobodnie rzeczy, które są darmowe, ponieważ no jak wiemy, tutaj jak jest ta łezka, to znaczy, że są za punkty premium, trzeba za to dodatkowo płacić. Oczywiście nasze potworki też możemy wydać w nie pieniądze, jeżeli byśmy chcieli. Jak widzicie, no to taki Moxtail ma takie różne skórki do wyboru i za każdą z tych skórek zapłacimy ileś tam tych terra dolarów. Teraz jak tak na to patrzę, to zadziwiające jest to, czemu to kosztuje mniej niż to, bo to jest paskudne i to powinno <laughs> kosztować moim zdaniem 25, a to powinno kosztować już 150, bo to jest chyba najładniejsza z tych skórek, która tutaj jest. I to jest chyba na tyle w naszym ranczu. No nasze rancho może się rozrastać, rozrastać, jeszcze raz rozrastać. Gdzieś tutaj widziałem wcześniej... A, tu jest Ranch Helper, który nam tam daje jakieś dodatkowe boosty, jakieś takie, wiecie, rzeczy, które są nam kompletnie <laughs> niepotrzebne tak naprawdę. Tutaj no, ten Ranch Helper, powiedzmy, że gdzieś tam stoi, nam w miarę pomaga. A, tutaj jest Monster Store. Tutaj też za Terra Dolary możemy kupić różne inne wersje tych potworków, które są w grze. Między innymi kucyk pony, podobny do Rainbow Dash, który kosztuje 1000 Terra dolarów. I właśnie, i teraz, jeżeli już jesteśmy przy tych wszystkich, ja już stąd wracam, bo już mi się nie chce tutaj siedzieć, ja trochę wam pokażę jeszcze, jak wygląda całe miasto i tak dalej. Tu są różni NPC, którzy dają nam questy, tutaj po prawej stronie mamy nasze questy, które nam się, powiedzmy, tutaj gdzieś tam wyświetlają. Do każdego questa prowadzi strzałka, którą możemy podążać, wtedy trafimy do miejsca, w którym danego questa musimy wykonać, co jest bardzo wygodną rzeczą moim zdaniem. Muszę niestety za chwilę kończyć, ale chciałem powiedzieć o smaczkach, które się pojawiają jeszcze w tej grze. Mianowicie jest pełna takich easter eggów, moim zdaniem, tak to mogę nazwać swobodnie, ponieważ od początku mojej przygody tutaj natrafiam na różnych NPC, którzy dają mi jakieś tam różne zadania i tak dalej. I między innymi walczyłem z jednym NPC, który nazywa się Brownie, i ci, co oglądają Kucyki Pony, i teraz jest chwila na chwilę refleksji, czy oglądamy te kucyki, czy nie, to już sobie odpowiedzmy sami na to pytanie. Ci, co oglądają Kucyki Pony, może wiedzą, może nie, że poprzez miano Brownie, o, tu będzie walka z przeciwnikiem większym. Dobra, no to ja w takim razie wejdę do tej walki. Myślę, że chyba moje potworki są wyleczone w miarę.
To jest dokładnie tak jak w Pokemonach, że jak nas zobaczy NPC przeciwnika, to wtedy nas ściąga do siebie i musimy z nim walczyć. To Brownie to są właśnie fani męscy kucyków Pony i właśnie ten męski fan kucyków Pony, Brownie, walczył kucykami, między innymi właśnie tą Rainbow Dash, którą wam pokazywałem, tym kucykiem z tęczą. Kolejną rzeczą jest nawiązanie do Lostów, do serialu Lost. Nie wiem, czy są widzowie tego serialu, ja osobiście uwielbiałem ten serial tak naprawdę. I właśnie była akcja, że był NPC, który nazywał się Michael, zgubił swojego syna Walta, który pogonił za psem Vincentem. Wszystkie te trzy postaci to są postaci z filmu Lost i mniej więcej <laughs> dokładnie taka sama sytuacja była w serialu. Że ten Walt w którymś tam odcinku się gdzieś zaginął, bo gonił za Vincentem. I ostatnią rzeczą, na którą na razie natrafiłem, to walka z potworkami. Teraz przegram, widzicie, i to jest moja dobra passa się w tym momencie skończy. Ostatnia to była walka z potworkami, które były nazwane po drużynie z Jersey Shore. Było mi dane obejrzeć parę odcinków i mniej więcej zapamiętałem, że właśnie to była Snooki, The Situation oraz bodajże Pauly D, czy jakoś tak on się nazywał. Także to są takie easter eggi, które gdzieś tam cały czas na naszej drodze spotykamy, co jest fajną rzeczą i takim, przynajmniej u mnie, budzi momentalnie uśmiech na twarzy. Podsumowując, bo już myślę, że czas mi się kończy, gra jest warta sprawdzenia przez to, że nie będzie nam wysyłała jakiegoś wielkiego spamu na maila, bo nie jest wymagana rejestracja w ogóle na maila. Także to na pewno warto sprawdzić, tym bardziej powinni sprawdzić tą grę fani Pokemonów, bo gra może nie jest Pokemonami, ale jednak jest na tyle przyjemna i na tyle taka wciągająca sama w sobie, że na pewno warto ją sprawdzić i przetestować i <laughs> sprawdzić samego siebie, czy w ogóle nam się będzie podobała ta gra, czy też nie. I tyle z mojej strony, jednak tą walkę wygram znowu, więc moja dobra passa nie będzie zachwiana. Tyle z mojej strony, ja się żegnam i na razie.